Witam ponownie na Udomowione Smaczne Podróże. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak robiłem podkładki z materiału corian, stosowanego głównie do blatów i zlewów. No ale że w pracy mam sporo odpadów, na dwóch kawałkach postanowiłem sobie naszkicować jakieś tam rzeki i za pomocą frezarki, właściwie trymera, wyciąłem wcześniej naszkicowany wzór, a następnie zalałem to żywicą epoksydową. Także zostańcie ze mną do końca odcinka, żeby zobaczyć cały proces tworzenia. Za jakiś czas przygotuję również odcinek o samym materiale corian, bo jest naprawdę fajny i wdzięczny do obróbki. Proces powstawania tych podkładek był podobny do tych coastersów, które robiłem z jeziorami, także jeśli nie widzieliście, zachęcam do zobaczenia tego odcinka. Link pojawi się teraz w górze i jest również w opisie. Pierwszym krokiem po naszkicowaniu było ustawienie frezu na kilka milimetrów, no i wtedy zacząłem wycinanie całego kształtu. Po wyfrezowaniu wszystkiego na jednej głębokości obniżyłem ostrze, dodając wtedy głębi do rzeki. Zrobiłem też takie nieduże wysepki, jakby takie łachy piaskowe na rzece dla urozmaicenia. Po wycinaniu było widać ślady ostrza, więc musiałem to wszystko przeszlifować papierem ściernym. Po jakichś dwóch godzinach elementy były gotowe do przygotowania pod żywicę. Widzicie to oczami wyobraźni? Jak tutaj uzupełnię to wszystko białym i będzie taka biała rzeczka. Tutaj zakleiłem jakąś taśmą albo przykleję jakiś kawałek drewna albo plastiku. No i później się oderwie po zalaniu żywicą. Teraz te dwa elementy muszę przygotować i zamierzam tutaj w rogach, znaczy w rogach, w miejscach, gdzie powiedzmy wypływa ta rzeka, przykleić plastik, który zatrzyma żywicę. Zamierzam pociąć kubeczek na, nie wiem, takie paski i poprzyklejać to za pomocą kleju. Jest to klej z aktywatorem, ale nie ma aktywatora, więc będzie bez aktywatora. Mam nadzieję, że zastygnie.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Przykleiłem już wszystkie plastiki i wniosek jest taki, że biały plastik z białych kubeczków lepiej się trzyma niż przezroczysty.
Miałem nie gruntować tych elementów, ale stwierdziłem, że z moim szczęściem i z moim, może nie partactwem, ale z tym, że chcę szybko, na pewno wyjdzie na odwrót, więc <laughs> zagruntuję. Zagruntuję sobie dzisiaj te podkładki. Zabezpieczyłem to już taśmą dookoła, yy, maskującą do malowania. Myślę, że w zupełności wystarczy. Yy, zrobię może jakieś około dziewięć gramów żywicy, czyli proporcje dwa do jednego. Yy, sześć gramów żywicy i trzy gramy utwardzacza. No najlepiej. Coś waga oszalała. Oż ty. Jeszcze bateria padła. Stwierdziłem, że od razu zagruntuję z kolorem. Daję biały. Rzeki będą białe, takie fajne. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Będzie go testował cztery kropelki, a co? Akurat w białym kubeczku tego nie widać, ale, ale jest takie mleczko. No dobra, mam już wymieszane. Teraz pędzlem zagruntuję. Mam nadzieję, że będzie to widać. Trochę za dużo namieszałem, ale to jest minimalna sprawa. Ale mam już na to sposób. Resztki żywicy, które zostaną mi z każdego projektu, będę zlewał po prostu do tej formy i wyjdzie mi kiedyś jakaś taka ciekawa podkładka. Więc szkoda zostawiać w kubeczku, gdy mogę po prostu za jakiś czas po kilku projektach mieć coś takiego.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
W miejsce, gdzie ta rzeka wypływa, jak widzicie, nie żałowałem żywicy. Wolę, żeby teraz mi wypłynęło trochę i zastygło w miejscach, gdzie akurat są jakieś prześwity, niż później, gdy będę miał gotowy projekt i będę chciał to wszystko zalać. Także jeszcze to przedmuchamy dmuchawą i będzie. I odstawiamy na dwadzieścia cztery godziny. Do jutra. Agata stwierdziła, że ten złoty gold będzie najlepiej pasował do tych czarnych podkładek, więc zrobimy złoty.
A co? Tak szacuję, że jakieś pięćdziesiąt gramów, albo zrobimy sześćdziesiąt, czyli będzie dało łatwe proporcje. czterdzieści gramów żywicy, dwadzieścia gramów utwardzacza, do tego łyżeczka proszku i będzie ok. Tutaj dobrze zakleiło, więc myślę, że nie będzie żadnych wycieków. Początkowo miałem zalewać to białym, ale że jest to transparentny kolor, więc sobie odpuszczę, bo tutaj patrząc na te już powiedzmy podkłady, słabo to się uwydatnia. Jednak mała zmiana, zrobię sto pięćdziesiąt gramów żywicy, w razie czego mam formę na podkładkę silikonową, więc będzie ok. Nie wiem, ile tego nasypać mam, cholera. Nie można nawet tego otworzyć, czy jest zgrzane, czy... Myślałem, że tu jest otwieranie, ale nie ma, więc po prostu nasypiemy trochę złota. Dobra, myślę, że starczy na bogato. Na bogato. Ej, no kurde, fajnie to wygląda. Ja pi...
Losing time, I'm fading fast. I
Subcio.
try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.
Jak do tej pory jest to mój trzeci projekt z żywicą epoksydową. Pierwsze dwa wykonałem z barwnikiem transparentnym niebieskim. Znajdziecie je na kanale Udomowione Smaczne Podróże. Przy okazji zachęcam również do wsparcia kanału poprzez subskrypcję i do zalajkowania. Ten projekt jako pierwszy wykonuję z barwnikiem perłowym i od razu mogę Wam powiedzieć, że jest to dużo łatwiejsze do pracy, ponieważ te barwniki lepiej kryją, wybaczają sporo błędów i moim zdaniem są dużo łatwiejsze w pracy. Także na początek polecam Wam zacząć z barwnikiem perłowym.
And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Jeszcze trochę dolejemy do jeziora na wszelki wypadek. Ale tu już jest, myślę, wystarczająco. A resztę wleję do podkładki.
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Podkładki odstały już dwa, właściwie trzy dni. Są gotowe do szlifowania. Fajnie to wygląda na chwilę obecną, że tak się rozlewa rzeka w delcie. Ale nie myślałem w ten sposób, że projekt będzie tak wyglądał, więc za bardzo się nie starałem. Tutaj są takie różne syfy, które <laughs> planowałem zeszlifować, dlatego ten projekt zeszlifuję do zera i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No a później przy następnych, bo mam już w drodze i w głowie przygotowane dwie takie płyty, z tym, że białe. I też będę robił rzekę, ale już mam troszkę na to inny pomysł, inne zapatrywanie i będzie w podobnym stylu, że znaczy, no, rzeka in, będzie inna, ale zostawię nadlane. Szlifowanie podkładek rozpocząłem od papieru osiemdziesiątki, później kolejno sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści, trzysta dwadzieścia i zakończyłem na pięćset. Między każdą gradacją papieru przecierałem powierzchnię za pomocą płynu do szyb, ale to może być również woda i czysta ściereczka. Ma to na celu wydłużenie życia papieru. Przykładowo, jeśli przechodzicie ze sto dwudziestu na sto osiemdziesiąt, to sto osiemdziesiąt szybciej się zapcha pyłem. Po zakończeniu szlifowania wyczyściłem jeszcze powierzchnię specjalnym płynem Vaumatic Aqua. Jest to taki płyn do czyszczenia, który przy okazji trochę nabłyszcza powierzchnię. Jeszcze nie polerowałem powierzchni żywicy, ale przybieram się do tego tematu i powoli czytam i szukam odpowiedniego środka. Jeśli macie jakiś dobry środek, dajcie znać w komentarzu, może skorzystam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję, że zostaliście do końca. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji. Zapraszam wkrótce na kolejne filmiki na Udomowione Smaczne Podróże. Pozdrawiam. Cześć.